Hej, ja osobiście mam, tak jak myślę, że wielu Polaków, bardzo istotny problem z szeregiem wypowiedzi i postawą papieża Franciszka w temacie wojny na Ukrainie. Bo myślę, że jest z tą postawą problem, ale też niekoniecznie dokładnie taki, jaki maluje sporo mediów, które to komentują. Więc zastanówmy się, co w zasadzie papież mówi, czego nie mówi, a co być może powinien powiedzieć. I dla jasności, kiedy ja tutaj mówię papież, papiestwo, to upraszczam to, ponieważ oczywiście papież nie osobiście pisze wiele tych komunikatów i być może niektóre to są w ogóle nie jego wypowiedzi, tylko jakichś urzędników, ale on odpowiada za to jako zwierzchnik, prawda? Także zaznaczam, że nie mówię tego koniecznie osobiście, ale upraszczam na potrzeby odcinka. I zacznijmy od tego, że myślę, że dobrym uogólnieniem postawy Watykanu wobec tej wojny jest nazwanie tej postawy pacyfistyczną. I nie chodzi tutaj o nawoływanie do pokoju, prawda, o zaprzestanie wojny i tak dalej. Nie, nie chodzi o to, tylko o wypowiedzi w takim tonie, jak na przykład: zrobiło mi się wstyd, kiedy przeczytałem, że grupa państw zgodziła się podnieść do 2% PKB wydatki na zbrojenia jako odpowiedź na to, co się dzieje. Szaleństwo, to pisze stricte papież. No to brzmi jak pacyfistyczny sentyment po prostu, tak? Który jest zresztą nie po raz pierwszy słyszalny w wypowiedziach Franciszka, że samo bycie uzbrojonym jest jakoś niebezpieczne, niepożądane i tak dalej. Tylko że wiecie, z taką postawą pacyfistyczną jest taki duży problem, że jest ona ekstremalnie naiwna. To znaczy zakłada ona, zdaje się ona zakładać, że jeśli tylko będziemy pokojowi, to nikt nas nie zaatakuje, że gotowość do walki prowokuje konflikty. Tymczasem w historii wiemy, że to nie do końca tak działa, że sam właśnie bycie uzbrojonym, po zęby nawet, może w niektórych przypadkach zapobiegać wojnie, deeskalować. Takie zakładanie, że nie wiem, jak dostarczymy broń walczącym, to powiększamy śmierć i zniszczenie. Wiecie, to jest technicznie rzecz ujmując prawda, bo najmniej zniszczeń i najmniej śmierci na Ukrainie pewnie byłoby, gdyby oni się poddali pierwszego dnia. Ale myślę, że Ukraińcy to wiedzą i zdecydowali, że wolą jednak walczyć i ryzykować własną śmierć i zniszczenia, żeby zachować suwerenność. I wiecie, może mają rację, tak? Może są rzeczywiście rzeczy ważniejsze niż własne życie. Może wojna, zwłaszcza wojna obronna, może być sprawiedliwa. I dla jasności, na ile ta koncepcja, prawda, jest w ogóle spójna z nauczaniem Kościoła i czy w ogóle w nauczaniu Kościoła jest coś takiego jak koncepcja wojny sprawiedliwej, to jest osobny, dłuższy temat, pewnie na odrębny odcinek, ale na razie zauważmy, że takie wypowiedzi Watykanu są głęboko nieodpowiedzialne po prostu w obecnych realiach i wydają się dalece nieprzystające politykom, bo papież przecież poza byciem przewodnikiem wspólnoty wiernych jest również politykiem, naszym katolickim reprezentantem i powinien się w tej sferze zachowywać chyba jak polityk. Zwłaszcza, że jeśli papież ma wątpliwości na przykład co do zbrojeń, bo można je mieć, to też nie jest taki całkowicie jednoznaczny temat, to nie musi przecież ich aktywnie popierać, mógłby po prostu ich nie komentować.
Tak samo pomysły takie jak to, że ktoś w Watykanie, jakiś urzędnik zaproponował, żeby podczas drogi krzyżowej Koloseum w tym roku w Wielki Piątek krzyż niosły zaprzyjaźnione rodziny ukraińska i rosyjska. No wiecie, to jest taki, można powiedzieć, piękny gest, ale po zakończeniu wojny, a nie teraz, kiedy wojna jeszcze trwa i krzywda jeszcze trwa, w tym momencie jest ponownie bardzo, bardzo wysoce nie na miejscu. I to jest znów taki sentyment, no po prostu się pogódźmy. Zakładanie, że można się pogodzić bez zadośćuczynienia za krzywdy, gdy krzywda jeszcze trwa. Albo być może nie o to chodzi, być może ma to sugerować, że Rosjanie są tutaj także pewnego rodzaju ofiarą dyktatora, który wciągnął ich w wojnę albo coś takiego. Z tym, że no to obiektywnie nie jest prawda. Naród rosyjski nie jest bierną ofiarą dyktatora, narody zwykle nie są biernymi ofiarami dyktatorów, ale w większości go popierają. I jasne, można powiedzieć na podstawie błędnych przekonań, to nie jest takie proste i tak dalej, ale nadal jest to pewna forma wsparcia i malowanie takiego obrazu też byłoby kompletnie błędne. I wszystkie tego typu postawy prezentowane albo przez papieża, albo przez urzędników Watykanu są moim zdaniem dalece, wysoce nieodpowiedzialne i szkodliwe po prostu i powinno się myśleć o szerszych konsekwencjach politycznych tego, kiedy się jest decydentem na takim stanowisku, a jeżeli się jest po drugiej stronie, jest się odbiorcą, to myślę, że można i należy zwracać uwagę na skutki negatywne tego typu wypowiedzi, zwłaszcza że to nie jest dyskusja o dogmatach wiary, prawda, z papieżem, tylko o jego opiniach politycznych, prawda? Natomiast, mając to wszystko na uwadze, zauważmy też, że głosy z mediów polskich, które czasem komentują to na zasadzie takiej, że nie wiem, Watykan nic nie robi w sprawie wojny, albo że papież nie wie, co się dzieje, nie chce powiedzieć, co się dzieje na Ukrainie, nie potrafi tego nazwać, albo nie staje po stronie ofiar i tak dalej. No nie, to nie jest prawda, tak? Znaczy, po pierwsze, Watykan wysyła na Ukrainę tony pomocy humanitarnej, a po drugie, papież wprost nazywa, że jest to haniebna wojna, a 6 kwietnia na przykład przyjmuje na audiencji uchodźców z Ukrainy, matki z dziećmi, które uciekły z kraju, prawda? I na przykład całuje flagę Ukrainy przywiezioną z Buczy. Przypomnijmy, że flaga to jest symbol polityczny. I to nie jest oficjalne, formalne poparcie, ale jest to symboliczne poparcie symbolu politycznego jednej z walczących stron. Przejdziemy do tego, dlaczego tak jest. A tak samo w kontekście masakry w Buczy, tak? Ocenia też, że mają miejsce przerażające okrucieństwa wobec ludności cywilnej, kobiet i dzieci. I to są ofiary, których niewinna krew woła do nieba i błaga, niech zostanie położony kres tej wojnie. A w ocenie ambasadora Ukrainy w Watykanie pisze on, że Watykan jest szczerym partnerem Ukrainy i robi wszystko, co możliwe, by powstrzymać tę wojnę, tak pisze ambasador Ukrainy. I zwróćmy też uwagę kolejno, że niektóre wypowiedzi Franciszka, które w Polsce bardzo źle zostały odebrane, w reszcie Europy Już niekoniecznie. Na przykład słowa o tym, że wszyscy jesteśmy winni w kontekście tej wojny, prawda? Na polskim Twitterze zwróćmy uwagę, że podań jest bardzo mało, a cytatów z tweeta jest niewiele mniej niż polubień, tak? To jest dobry wyznacznik krytyki, że ludzie nie lajkują, nie podają dalej, tylko komentują zwykle negatywnie ten wpis z polskiej strony, polskiego profilu papieża. Ale na Twitterze ogólnym papieża Franciszka jest już odwrotnie. Jest znacznie, wielokrotnie więcej lajków i podań dalej niż komentarzy. Bo wiecie, słowa w kontekście wojny na Ukrainie wszyscy jesteśmy winni może brzmią trochę idiotycznie z perspektywy Polski, która od lat ostrzega przed Putinem, ale gdy papież mówi to reszcie Europy, na przykład Niemcom, na przykład Francuzom, na przykład Węgrom, to może jest w tym coś więcej, może jest to do pewnego stopnia już uzasadnione, prawda? I tu jest ciekawostka, bo ja wiem, że dla wielu Polaków to jest nowość nadal, ale to nie jest nasz papież, <laughs> nasz w sensie dosłownym, tak? To jest papież całego świata i mówi do wielu ludzi, a nie stricte do Polaków. Dlatego też, gdy na przykład, nie wiem, w polityce czytamy, że cały świat nie może się nadziwić postawie głowy Kościoła katolickiego, no to nie, to po prostu nie jest prawda. Natomiast nazwijmy to, co faktycznie Watykan robi. A mianowicie jest to co najwyżej wsparcie symboliczne, na przykład właśnie całowanie flagi jednego z krajów zaangażowanych w konflikt, to jest symboliczny wyraz wsparcia, przy oficjalnej neutralności. To znaczy papież na przykład apeluje o zakończenie wojny, ale nigdy o zwycięstwo Ukrainy, tak? Tak jak na przykład polscy politycy apelują, bo na potrzeby naszej polityki narracja jest taka, że Rosja jest zła, Ukraina jest dobra w tym konflikcie. To jest oczywiście propagandowe uproszczenie, ale tak to wygląda w polskim dyskursie politycznym zasadniczo. I na przykład Watykan tego nie robi. Znaczy tak, papież wygląda na to, że próbuje pozostać przynajmniej oficjalnie neutralny w konflikcie, w którym jedna strona jest jawnym agresorem. Ale czy to jest na pewno aż takie dziwne? To znaczy, jak się przejrzy wypowiedzi papieża na temat wojen w ostatnich latach, czy w Syrii, czy w Sudanie, a także poprzednich papieży, na przykład na temat wojny w Iraku, a nawet pierwszej wojny w Zatoce Perskiej i tak dalej, to wiadomo, różnice były w tym dyskursie, ale ogólny przekaz jest od lat, dziesięcioleci taki sam. Wojna nigdy nie jest odpowiedzią. Nie dajmy się nienawiści, pogódźmy się i tak dalej, i tak dalej. I czy oczekiwalibyśmy, że papież inaczej tym razem, wyjątkowo potraktuje wojnę na Ukrainie, bo akurat dla nas jest ona wyjątkowa? I można przedstawić argumentację, że tak, że to jest znacznie ważniejsza, wyjątkowa wojna, bo jest to pośrednie, ale jednak starcie cywilizacji, gdzie jedną ze stron jest cywilizacja, która historycznie wyrosła wokół tradycji łacińskiej, również wokół katolicyzmu, nie wyłącznie.
I być może papież powinien zająć tutaj stronę, powinien zaangażować się politycznie. Jeśli ktoś tak uważa, to rozumiem. Być może. Ale to też nie jest tak, że papiestwo nagle zapomniało, co się robi w czasie wojny, tylko robi to samo, co zwykle, tak? I są też tego pewne uzasadnienia, bo dodajmy jeszcze jedną istotną rzecz. I dla jasności, to nie jest idealne porównanie, ale myślę, że może zobrazować pewną rzecz. Wyobraźmy sobie, że w Rosji mieszka na stałe, żyje tam i nigdzie się nie wybiera kilkaset tysięcy, niecały milion Polaków. I nagle polski rząd robi to, co teraz, czyli nazywa Rosję wrogiem, Putina zbrodniarzem i nawołuje do jakiejś formy walki z Rosją. Co by się stało z tymi Polakami w Rosji wtedy? Mam pewne podejrzenia. I tak się składa, że w Rosji jest 700-800 tysięcy, niecały milion katolików. Co by się dokładnie z nimi stało, gdyby ich przywódca, papież, w jakimś oficjalnym oświadczeniu nazwał Rosję wrogiem i wzywał do pokonania jej na Ukrainie? Mam pewne podejrzenia. I ponownie, być może ktoś uważa, że i tak papież powinien to zrobić, bo stawki są zbyt wysokie, że są do tego uzasadnienia. Rozumiem, być może tak, ale zauważam, że to nie jest takie proste, jak niektórzy by chcieli. I dlatego na przykład, gdy Karol Fiałkowski pisze: katoliku, twój ojciec święty coraz bardziej namawia Ukraińców do poddania się i szantażuje ich religijnie. Znaczy, to jest w ogóle bardzo ciekawy wniosek, że katolicki papież ma jakąś moc szantażu religijnego wobec prawosławnej Ukrainy, gdyż papież, apelując o rozejm na Wielkanoc, nawołuje do gotowości do poniesienia pewnych ofiar dla dobra ludzi, co to bowiem będzie za zwycięstwo, które wzniesie flagę na stosie gruzów, tak pisze papież. I Karol odpowiada, że to jest apel do obu stron, na czym więc miałyby polegać ofiary ze strony Rosjan, kiedy by po prostu przestali mordować i pojechali do domu. I ja rozumiem, że niektórym może się wydawać, że Rosja nie ma absolutnie nic do stracenia w tej wojnie, ale umówmy się, że nie jest to szczególnie głębokie spojrzenie na tę sprawę. I ja nie wiem też, gdzie w tych słowach papieża jest jakiś apel, żeby Ukraina się poddała, a czy słowa o gotowości do poniesienia pewnych ofiar dla dobra ludzi mogą być też kierowane do Ukrainy? Mogą. Przecież nie wiemy, przed jakimi wyborami będzie stać Ukraina niebawem. Być może Ukraińcy staną przed wyborem na przykład poświęcenia kontroli nad częścią kraju, żeby uratować resztę kraju. I co? Jesteśmy pewni, że wtedy mają bezkompromisowo stać na stanowisku, że wszystko albo nic? A nawet jeśli nie, nawet jeśli, daj Boże, Ukraińcy się obronią całkowicie, i to do jakiego punktu będą powinni później walczyć? Czy na przykład powinni też walczyć o odbicie Krymu? Bo przypomnijmy, że poprzedni prezydent Ukrainy wielokrotnie mówił, że to jest teren ukraiński i zapowiadał odzyskanie Krymu wszelkimi środkami. Ja nie wiem, czy to dokładnie nadal jest podtrzymywane, ale czy mają za wszelką cenę dążyć do odzyskania stanu sprzed 2014?
Czy być gotowym do zaakceptowania stanu faktycznego, że to już raczej do nich nie wróci. I wiecie, można się z tym nie zgadzać, można uważać, że to nie jest właściwe podejście, ale nazywanie tego wezwaniem do poddania się świadczy chyba trochę o dość zero-jedynkowej wizji na relacje polityczne. I tak samo słowa, że co to bowiem będzie za zwycięstwo, które wzniesie flagę na stosie gruzów. No to chyba stricte jest apel do Rosjan, którzy przecież niszczą kraj, który w ich własnym mniemaniu przyszli wyzwalać. I oczywiście, jeżeli ktoś bardzo chce, to może sobie to zinterpretować jako apel do poddania się Ukrainy, ale wtedy pojawia się pytanie, czy to jest rzeczywiście interpretacja wychodząca z chęci zrozumienia komunikatu, czy raczej objaw automatycznego przyjmowania akurat takiej interpretacji, która przedstawi katolicyzm w jak najgorszym świetle, nieważne czy to będzie miało sens, czy nie. A jednocześnie, gdy w świetle tego wszystkiego w Polsce na przykład widzę, jak niektóre media i niektórzy ludzie, którzy od lat grzmią, żeby Kościół, broń Boże, trzymał się z dala od polityki, nie mieszał się do polityki, i ci sami ludzie nagle płynnie przeszli w grzmienie, żeby Kościół koniecznie zaangażował się w politykę. Być może są to osoby takie jak na przykład posłanka Anna Maria Żukowska, która wprost pisze, że to jest dla nich okazja i usprawiedliwienie do zaorania katolicyzmu. I wiecie, jeżeli ktoś sam przyznaje, że życzy nam źle, sam pisze, że chce nas zaorać, to oczywiście warto przeczytać taką wypowiedź, poznać ich opinię, ale rozpatrywać je w kontekście tego, że takie osoby same deklarują wrogość wobec nas. To nie jest krytyka na zasadzie, może papież powinien się poprawić, tylko hurra, dziękujemy za pretekst do mówienia o tym, że trzeba was zniszczyć. I tak na marginesie ja się w ogóle cieszę, że ta pani wyrzuciła to z siebie na Twitterze, bo przynajmniej nie pozostawia to wątpliwości co do jej celów i może sugerować, co takie osoby zrobią, jeśli dostaliby kiedyś oni jakąś władzę. Dlatego ogólnie wiecie, jeśli zasadna jest krytyka politycznych komentarzy papieża, to warto to robić. Warto zwracać to uwagę i warto też patrzeć, podawać dalej inne komentarze pojawiające się w tym temacie, ale warto też zauważać, czy to przypadkiem nie jest krytyka właśnie nie w celu naprawienia czegoś, tylko raczej używana jedynie jako pretekst do zniszczenia czegoś. Warto o tym pamiętać. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.